Czy podziwianie pięknych widoków w ostatnie dni grudnia wymaga kondycji? Otóż nie. W ostatnie dni grudnia ruszyliśmy na Kłodzką Górę ze świątecznym ciastem w plecaku, żeby złapać z góry być może ostatnie promienie słońca tego roku. Najwygodniej dojechać jest samochodem i zaparkować na Przełęczy Kłodzkiej. Popularny, darmowy parking, a stąd szlak prowadzi wprost na górę. Niebieski szlak jest bardzo dobrze oznakowany. Pierwsze dwadzieścia minut to jednak konkretne podejście na podzamecką kopę. Później trasa staje się zaskakująco przyjemna. Idziemy półtora godziny wśród białego puchu i choinek obsypanych topniejącym śniegiem. Grudniowe słońce robi swoje. Ciepłe, miękkie promienie słońca w środku zimy dają naprawdę poczucie czystej przyjemności. A na szczycie czeka na Ciebie trzydzieści cztery metry ponad codziennością. Stąd rozciera się panorama na Góry Złote, Stołowe, Sowie, a gdzieś dalej Śnieżnik. Wieża jeszcze na cały rok i totalnie bezpłatna. Mój tip na taką wyprawę to weź ciasto i gorącą herbatę. Nic tak nie domyka dnia jak łyk ciepłej herbatki na zimowym powietrzu wraz z pysznym piernikiem. Może to dla innych drobiazg, a jednak dla mnie właśnie takie momenty tworzą niezapomniane wspomnienia i sprawiają, że kolejne szczyty Korony Gór stają się wyjątkowe. Zaobserwuj mnie po kolejne filmy z Korony Gór Polskich.